W sumie to nie byłoby takie złe, nie? Tak. Kolesi, którzy myślą, że kogoś to bombowa impreza. Tak jest, miśki kolorowe, to kolejna bijatyka, w której możecie najróżniejszymi kombosami rozprawić się z waszym przeciwnikiem. W sumie to szóstka jest bardzo podobna do swojego poprzednika, z tym, że w tej części ułatwiono trochę rozgrywkę po pierwszej mapie jeszcze to jakoś wyglądało. W grę. I jeszcze bardzo, ale bardzo szybko chciałem wam powiedzieć, że na rynku pojawiła się wreszcie długo wyczekiwana przez was trylogia gier, która będzie was dy... tak długo, aż ją wreszcie pokochacie. Mowa o czym zrozumiałą chyba tylko dla twórców gry i z brakiem możliwości zapauzowania, no bo przecież jeśli macie w to grać, to po co wam prawdziwe życie? Więc jeśli macie za dużo wolnego